Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Środka ręce, Maciej!
Uważaj.
Nie pchaj się tak do przodu!
Tak, pracuj.
Wyjdź spod siatki!
Ustawiaj się do niego, tak. Spokojnie.
Stop! Stop!
Przysiad i wiesz, co robić po przysiadzie. Wyprostował zawodnika, no.
Maciej, nie wpychaj się tak, nie wpadaj tak mocno w niego.
Nie bij się byle jak.
Tak! Niżej głowa, Maciej!
Uważaj.
Wyjdź spod siatki!
Tak. Ciągnij, tak. Trzymaj. Rozciągaj nogę, nogę rozciągaj.
Maciej, wyciągaj głowę! Przedramię na szyję! Przedramię na szyję, Maciej! Przedramię na szyję i wyciągaj głowę!
Spinaj nogę, Krystian, nogę zapnij. Zapnij nogę.
Przedramię na szyję i wyciągaj głowę, Maciej!
No tak. Rozciągaj go.
Maciej, wpychaj go w siatkę! Wpychaj go w siatkę, nic tam nie ma!
Mocniej, zadzierzgnij go.
Wyciągaj głowę!
Zadzierzgnij.
Przedramię na szyję, Maciej, i wyciągaj głowę!
Powoli wstawaj, Krzyku. Dobrze, jeszcze silny jest już, dobra, dalej, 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 dalej.
Maciej, nic tam nie ma! Przedramię na szyję, wyciągaj głowę!
Trzymaj, trzymaj, jeszcze, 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 pogłębiaj. Nogi. Dalej, jeszcze, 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 jeszcze. Ciągnij jeszcze.
Maciej, przedramię na szyję, wyciągaj głowę!
Jeszcze. Ciągnij. Ciągnij jeszcze chwila.
Przejdź na drugą stronę nogami!
Ciągnij. Dobrze, masz go. Nóg nie puszczaj.
Maciej, przejdź na drugą stronę nogami!
No, nie daj nogi przełożyć.
Przejdź na drugą stronę!
Trzymaj nogę, zepnij.
Maciej, przejdź na drugą stronę nogami!
Zepnij nogę. Trzymaj dalej tak. Trzymaj. Trzymaj.
Dobrze, wyciągnij głowę teraz! Wyciągnij głowę!
No teraz wstawaj, Krystian.
Przedramię na szyję, Maciej! Słuchasz czy nie? Ciężkie biodra!
Aj, nie tak, nie tak.
Ciężkie biodra! Ciężkie biodra! Nie dwie ręce pod głowę, nie dwie ręce pod głowę!
Spokojnie. Weź go. Tak. Dobrze, spokojnie.
Obijamy, Maciej!
Na razie poczekaj.
Luźno obijamy!
Poczekaj.
Głowa pod brodę, Maciej!
Pod pachy. Pod pachy bierzesz zawodnika.
Maciej, głowa pod brodę jego! Nie daj sobie odpinać głowy!
Pod pachy zawodnika, Krystian.
Maciej, głowa pod brodę, dawaj!
Nie tak, pod pachy. No. Pod pachy zawodnika bierz, pod pachy.
Obijamy głowa pod brodę, głowa nisko.
Krystian, nie, Krystian, spokojnie.
Biodra, głowa nisko.
Złap go w pół. Złap go w pół. Krystian. Złap go w pół.
Obijamy ciężkie biodra.
Tak go nie zwalisz. Klamra, klamra w pół. Trzymaj go. Ręce pod pośladki. Tak, teraz ręce pod pośladki.
Głowa pod brodę, Maciej!
Teraz tocz.
Głowa pod brodę!
Tocz, tocz na lewo. Na prawo, przepraszam.
Maciej, głowa pod brodę, wyjmij rękę!
Tak, idziesz, idziesz tak. Świetnie. Dobrze usiądź na nogach. Ile? Usiądź na nogach, tak. Jedziesz na krótkie żebra.
Idź do góry po siatce!
Nie daj, łap go w pół.
Ciągaj go, ręce od środka, odwróć go!
Uważaj. Tak.
Odwróć go do siatki!
Tak, za nogę idziesz, idziesz, idziesz. Idziesz teraz. Idziesz tak. Ja pierdzielę.
Do boczku, do boczku!
Co to było?
Nisko głowa, Maciej!
Krystian, tocz się na lewo, tocz się na lewo, wstawaj po siatce. Wstawaj po siatce.
Nisko głowa, Maciej!
Nie nogami, tylko tułowiem po siatce, no kurde.
Dobrze, tak jest! Głowa pod brodę!
Jeszcze raz to samo.
Rękę!
Jeszcze raz to samo, tak. Jeszcze raz to samo, pod pośladki.
Głowa pod brodę, ciągnij 20 sekund!
Klamra, klamra, dawaj.
Pilnuj pozycji! Pilnuj pozycji, głowa pod brodę! Obijamy i trzymamy luźno! Końcówka, Maciej, nie daj się zrzucić!
Próbuj jeszcze raz.
Stop!